Biorę już młot i ruszam na robotę.
Siemka, wziąłem się za rozbijanie tego komina. Jedna cegła wyszła, ale jakaś siatka tu jest. Zaraz, zaraz to wyjmę, zobaczę, o co tu chodzi. Jedna na razie, takim rurą. Fi dwa. No zobaczę dalej, będę próbował jeszcze te trzy otwory pozostałe przebić. Zobaczcie, co to w ogóle za siatka jest. O, jeden się udało przepchać takim drutem. Rurka taka. Zaraz wezmę młotek i młotem będę w to walił. Tylko muszę trzymać rurkę, żeby mi do środka nie wpadła. I takim drutem zbrojeniowym próbuję też. Zobaczymy. Drugi rozbity. Wygląda na to, że cegłę na pół przebiłem drutem. No i poszło. Idę wyczyścić. No, także jakby ktoś nie miał narzędzia specjalistycznego, to wystarczy kawał druta zbrojeniowego i młotek. I napier ostro jechać z tematem.
Kurde, co on robi?
Kurwa, aż się ugina. Uff. Najgorzej tu jest ta cegła, co mi wpadła. Jest pełno. Niby jest jakiś ten, ale nie idzie. Muszę poświecić, co tam chodzi. A, cegła już pękła na pół. To dobrze. Tu jest dziura, to nie widać tego. Trzeba było to poprawić całe.
Poszło. Dobra, wszystkie mam przepchane. Co tam jest? Kurwa, jeszcze tu leży syf. Muszę to z boków rozkuć. Dobra. Ważne, że wszystkie są udrożnione w miarę, tak? Teraz trzeba to wszystko doprowadzić do porządku. Nie wiem, czy coś będzie widać. O, widać. Tu było zatkane. Tutaj pół cegieł wypadło już. Tu ładnie pracuje od wentylatora w kuchni. I tu tak otworzyłem otwór do połowy. Może się pobawię jeszcze z tym, ale nie dzisiaj. Także jest sukces. O, teraz to słychać i widać, jak włączyłem wentylator w kuchni. A wcześniej to tu nic nie leciało i w ogóle szumu nie było. Także dziady nad dziadami, jak zwykle. Szwedzkie patenty nie mają końca. końca. Pięknie idzie. Wszędzie odetkane. Także jest po robocie. Jestem zadowolony. Daj ta suba, lajka, jak się podobało. No bajka jest. O, z półtora wiadra budowlanego. Takiego dziadostwa tam było. Nie wiem, co to jest. Jakiś beton rozkruszony. Tak wygląda, że to zapchało. Na razie.
La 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 będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną. Będzie, będzie zajebiście, będzie, będzie zajebiście.